Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojsko, a ja witam was w kolejnym odcinku z Assassin's Creed 4 Black Flag. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku, jak zapewne już widzicie po tytule, zajmiemy się kolejnym odzieniem Edwarda Kenwaya, a jest nim odzienie kapitana piratów. Czarno-czerwono odzienie noszone przez pirackich kapitanów w celu wyróżniania się i podkreślania swojego autorytetu. Słuchajcie, czym też jest odzienie kapitana piratów? Otóż odzieniem kapitana piratów jest tak naprawdę nieco zmodyfikowanym odzieniem odnośnie, jest odzieniem, zmodyfikowanym odzieniem kapra. Zostało tak naprawdę... Dobra, już widzę, że nie uda mi się go. Samo odzienie tak naprawdę zostało poddane specjalnym modyfikacjom na życzenie pewnego kapitana, który został awansowany właśnie z kapra na kapitana nowego okrętu, który służył wcześniej u innego pirackiego kapitana. To też ta osoba dostała właśnie na kapitana awans. No i z racji tego, że odzienie kapra bardzo było dla owego człowieka bardzo wygodne, ale jako że był kapitanem, więc stwierdził, że no zachowa sobie odzienie kapra, no ale kapitan wyglądający jak kaper, no to tak trochę średnio można powiedzieć. Tak się zastanowił i pomyślał, że no kurde, skoro jest już tym całym kapitanem, ma strój kapra, no to tak naprawdę szkoda mu porzucać strój, w którym było mu wygodnie. Więc postanowił zrobić rzecz niecodzienną. Zamiast przyjąć jakiś taki własny strój, jakiś taki nowy, no to Można powiedzieć, że ów człowiek postanowił zrobić rzecz niecodzienną, a mianowicie dokonać pewnych modyfikacji. W tym celu udał się do najlepszego krawca w okolicy, jakiego usłyszał, o jakim właściwie się dowiedział, gdyż u niego również inni piraci dawali swoje ubrania na no, w celu naprawy, tak? Zaszycia pewnych dziur, których sam pirat tak naprawdę nie był w stanie się pozbyć, a to też z wiadomych względów, że piraci tak naprawdę musieli być samowystarczalni, ale no, niektóre dziury, należy dodać, nie były takie, jakie, że każdy był sobie w stanie z nimi poradzić. To też ów kapitan postanowił złożyć owemu krawcowi niecodzienną propozycję. Otóż dał mu ubranie, swoje ubranie kapra, ale postanowił i powiedział, że chce mieć takie czerwone motywy, by się odróżnić na tle innych ludzi, na tle załogi. Krawiec popatrzył się na strój, powiedział, że w sumie da się to zrobić, tylko będzie mu potrzebny czerwony materiał i pieniędzy na ów materiał oraz wykonanie jego. To też człowiek się zgodził i w przeciągu 2-3 dni tak naprawdę całe odzienie było gotowe do odebrania. Kapitan pojawił się i stwierdził na dobry początek, że to odzienie tak naprawdę wygląda dokładnie tak samo i praktycznie nic się nie zmienia. Więc nie zauważył różnic, jakie zasugerował krawiec, jakie właściwie dał krawiec. A mianowicie jest cały czerwony pas oplatający biodra. Również z lewej strony odzienia tuż nad pistoletem zwisa czerwona część tkaniny, która nie została wykorzystana. Krawiec stwierdził, że aby podkreślić i wykorzystać cały materiał, a nie wyrzucać, stwierdził, że zostawi takie dwie płachty materiału, które będą sobie swobodnie wisieć i jednocześnie będą pokazywać, że jest to jedna całość. Kolejna rzecz, jaką zrobił krawiec, są to modyfikacje przy kapturze. Czerwone wstawki, czerwona otoczka właściwie przy kapturze. Kaper miał całą czarną, natomiast dla kapitana stwierdził, że będzie dobrze, jeśli to również będzie czerwone. No i czerwony zrobił także miejsce na przestrzeń w pobliżu klamr oraz pasów. I w ten sposób, kiedy krawiec pokazał mu, w jakich miejscach są zrobione owe czerwone, został wykorzystany czerwony materiał, kapitan tak założył go, sprawdził, jak wygląda, przejrzał się w lustrze i stwierdził, że tak naprawdę strój w pewien sposób zdecydowanie podkreśla jego rangę i stwierdził, że teraz będzie widoczny na tle innych ludzi posiadających bardzo podobny strój, czyli kaprów, żeby się po prostu od nich odróżnić i żeby załoga też jego okrętu wiedziała, gdzie jest ich kapitan. I w tenże oto sposób powstało odzienie kapitana piratów. Później w ten sposób za sprawą owego kapitana odzienie to rozprzestrzeniło się, lecz nie na tyle, żeby każdy piracki kapitan, tudzież bukanier lub korsarz dowodzący danym okrętem, tudzież statkiem, nosił owe odzienie. Trzeba pamiętać, że też naprawdę niewielu kapitanów owe odzienie nosiło, więc stwierdzono, I doszło się też do wniosku, że no, kapitan to jednak bądź co bądź, ale powinien się wyróżniać. Więc tak naprawdę każdy z kapitanów posiadał własny strój, własne odzienie, tylko po to, żeby podkreślić właśnie swoją rangę kapitana danego statku. I cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. My się widzimy, a raczej słyszymy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, komentarza. Będzie mi bardzo miło. I cóż, ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!